Hej, hej, witam, witam serdecznie. Z tej strony Pshemko. Zapraszam Was na kolejnego vloga. Jadę do Warszawy. Czekajcie, wyjadę tak troszeczkę bardziej prostą drogę, będę dalej kontynuował. Pokażę Wam drogę. Prezentuję. Będą ciekawsze momenty, to będę dogrywał, a tak będę e, pauzował, jak będzie tam mało ciekawe coś. Jadę sobie do, do M Z A na Woronicza, bo mi się kwalifikacje niestety skończyły, prawa jazdy, i muszę sobie zrobić okresowe, okresowy kurs. Także parę groszy pęknie. No i tydzień szkolenia, nie? Później trzeba z papierkiem jechać będzie do Wydziału Komunikacji, zawieźć papierek, wymienić prawo jazdy na nowe i wsiądziemy za kółeczko. Po czterech latach odpoczynku od kierownicy autobusu, pracy w handlu, wracamy z powrotem za kółko. No, tak to właśnie się prezentuje. Mamy szóstą osiemnaście. O, ja muszę być na za dwadzieścia ósma na miejscu. Ale wiadomo, teraz to przed wszystkimi świętymi to wszystko może być zapierdzielone, więc wyjechałem wcześniej, nie? Najwyżej trochę poczekam. A, a jak się zapierdzieli, to i tak się wtedy pewnie spóźnię, bo to nie ma opcji. Teren zabudowany. Ja teraz się zagadałem, jadę siedemdziesiąt na godzinę, zobaczcie, no. Wyprzedzanie. Ruch jest spory.
No, często i gęsto o tej porze ludzie lubią przeskoczyć sobie, a już się wychyla. Śpieszy mu się. Następny. Tak daleko nie pojadą. Często i gęsto, kurde, ludzie przełażą przez ulicę. Taki idiota ci paruje, nie? Zero wyobraźni niektórzy mają. To jest przejście dla pieszych, na którym bardzo często się dochodzi do stłuczek. Mobilis. Moja była firma. A teraz będziemy w M Z-kowie pracować. Ta sama robota, tylko pieniądze większe. Ojejku. No i dobra, moi drodzy, to ja teraz, no teraz już widzieliście, więc ja spauzuję. Jak będzie się działo coś ciekawszego, to wam wrócę.